Profesor Mariusz Ruszel, prezes Instytutu Polityki Energetycznej. Zakończyła się dziewiąta konferencja Bezpieczeństwo Energetyczne, filary i perspektywa rozwoju. Co było najważniejszym wątkiem, albo może jakie były najważniejsze wątki, bo tych wątków było bardzo, bardzo dużo.
Tak, to prawda, poruszaliśmy bardzo dużo tematów, ale tak naprawdę były pewne elementy, które można uznać za takie przekrojowe, które można powiedzieć są taką konkluzją tegorocznej konferencji. Jedną z nich jest to, że to, co pokazaliśmy w tych pierwszych panelach, czyli pokazaliśmy bezpieczeństwo energetyczne, ale zestawione z elastycznością. I dzisiaj widać, że sytuacja na rynku energii, w ramach też bezpieczeństwa energetycznego na tyle dynamicznie się zmienia, że tak naprawdę ta elastyczność staje się kluczowym nie tylko wyzwaniem, ale kluczową koniecznością. Bo dzisiaj zarówno na poziomie państwowym, ale i na poziomie lokalnym, ale i na poziomie tak naprawdę każdego obywatela my musimy reagować, cały czas pewne rzeczy zmieniać, cały czas modyfikować. Modyfikujemy swoje zachowania, modyfikujemy pewne rzeczy na poziomie lokalnym, modyfikujemy na poziomie państwowym. Więc ta elastyczność dla bilansowania systemu energetycznego, można powiedzieć, że jest dzisiaj jednym z większych wyzwań, ale i konieczności, bo z nią też powiązane za chwilę będą magazyny na energię elektryczną. My będziemy potrzebować bilansować zapotrzebowanie na energię w różnych godzinach. Pojawia się dla przeciętnego obywatela coraz więcej nowych urządzeń, chociażby rosnąca temperatura, klimatyzatory. To są elementy, które są niezwykle istotne. Ta elastyczność jest też oczywiście potrzebna na poziomie takim meta, czyli na poziomie państwowym, gdzie mówimy o strukturze bilansu energetycznego, gdzie mówimy o różnych źródłach dostaw. I teraz w ramach tych dostaw mamy infrastrukturę krytyczną. I to jest jak gdyby drugi taki element, który nam się bardzo mocno w tegorocznej konferencji pojawił. Ta infrastruktura wymaga szczególnej ochrony. Ochrony nie tylko przed incydentami fizycznej agresji, ale ochrony cybernetycznej, ochrony informacyjnej. Ta infrastruktura krytyczna to jest też taki element, który podlega agresji hybrydowej, przez co rośnie również poziom napięcia, rośnie poziom zagrożenia. Te zagrożenia, które występują na poziomie politycznym, oddziałują często na giełdę, na ceny, ponieważ im wyższe koszty ryzyka, tym wyższe koszty również dostaw energii. Ponieważ jeżeli byśmy popatrzyli chociażby na ceny gazu ziemnego, one są indeksowane czasami do TTF-u, czasami do Henry Hub, w zależności od tego, czy gaz jest kupowany ze Stanów Zjednoczonych, czy z innego miejsca, od innego dostawcy. I teraz nawet w obszarze basenu Morza Bałtyckiego, jeżeli tutaj pojawia się zwiększony poziom ryzyka, zwiększony poziom napięcia, zagrożenia, no to podnosi nam to również koszty ubezpieczenia frachtu dostaw surowców energetycznych. I to wszystko się dzisiaj również przekłada. Była perspektywa natowska, czyli istotny element związany z podniesieniem odporności całego systemu energetycznego. Dzisiaj to jest punktem niezwykle strategicznym. Obserwujemy, widzimy, co się dzieje za naszą wschodnią granicą na Ukrainie. Infrastruktura krytyczna jest szczególnym elementem, który zapewnia stabilność dostaw energii w warunkach wojennych, ale też jest tym elementem, który w sposób szczególny jest atakowany. Właśnie teraz, kiedy za chwilę nadchodzi zima, kiedy za chwilę bez tej energii elektrycznej i cieplnej będzie dużo trudniej z punktu widzenia takiego państwa jak Ukraina. Istotnym, ważnym też elementem w trakcie tych dyskusji były aspekty transformacji energetycznej w kontekście Europejskiego Zielonego Ładu. Cała masa różnych regulacji, które powodują, że my dzisiaj musimy myśleć o transporcie niskoemisyjnym, że musimy myśleć o dekarbonizacji gospodarki, dekarbonizacji przemysłu, że my musimy szukać alternatyw, musimy szukać paliw. I teraz nawet jeżeli mamy określone pulę pieniędzy, no to trzeba się zastanowić, na co je wydać, bo nawet w ramach paliw alternatywnych, to też pewne konkluzje paneli, możemy na różne opcje te pieniądze wydatkować, więc te decyzje powinny być przemyślane, powinny być z pewnością strategiczne. Dyskutowaliśmy o różnych wyzwaniach dla bezpieczeństwa energetycznego. Tutaj można powiedzieć, tych wystąpień było sporo. Było spojrzenie młodszego pokolenia, studentów, było spojrzenie doktorantów. Tak naprawdę zderzyliśmy dzisiaj nie tylko taki poziom administracji, biznesu, ekspertów, naukowców, ale też właśnie niezwykle istotny jest ten głos młodego pokolenia, które tak naprawdę słuchając tych wypowiedzi młodych ludzi oczekuje, że ta energetyka będzie coraz bardziej zrównoważona środowiskowo. W związku z powyższym ta energetyka w oczekiwaniach tych młodych ludzi powinna się też rozpraszać, czyli jeszcze większy nacisk na prosumenta, jeszcze większy nacisk na to, żeby to bezpieczeństwo energetyczne nie tylko kształtować na takim poziomie centralnym, ale kształtować lokalnie, na poziomie województwa, na poziomie samorządu, na poziomie gminy. I dzisiaj wydaje się, to też są, można powiedzieć, takie przekrojowe wnioski, które wyciągam z wysłuchania wielu paneli. I dzisiaj trzeba tak naprawdę myśleć globalnie, ale działać lokalnie. Bo jeżeli to nie będzie nam współgrać, to tak naprawdę nie zrealizujemy celów związanych z polską strategią energetyczną do roku chociażby 2040, jakkolwiek nie zostanie ona zaktualizowana.
Był też panel poświęcony prezydencji Polski w Unii Europejskiej. Tutaj chyba Można wskazać na pewne, no nie wiem, zapóźnienia, zaniedbania. Były minister Marcin Korolec, uczestnik naszej konferencji, mówił, że gdy on był ministrem kilkanaście lat temu, to przygotowania nie wiem, na rok przed prezydencją były dużo bardziej zaawansowane niż teraz na 3,5 miesiąca przed rozpoczęciem prezydencji.
Ciężko mi to ocenić z perspektywy, jakby to powiedzieć, takiej bezpośredniej, bo w tym nie współuczestniczę, więc nawet do końca nie wiem, jak zaawansowane są prace w zakresie prezydencji, ale jeżeli faktycznie wyciągnęlibyśmy takie wnioski tylko na podstawie tej dyskusji, to zgadzam się tutaj z panem redaktorem, że można odnieść wrażenie, że pewne rzeczy można było rozpocząć kilka miesięcy wcześniej, bo ciężko było też zrozumieć, nie wybrzmiało to tak wprost w trakcie tego panelu, co jest też strategicznym celem Polski w zakresie nadchodzącej prezydencji w Unii Europejskiej, tym w obszarze bezpieczeństwa energetycznego, w obszarze energii i klimatu. No, zostało do niej już tylko kilka miesięcy.
3,5 miesiąca. Była jeszcze mowa o kilku innych sprawach, które też powinniśmy przyspieszyć, za które trzeba się ze strony czy to rządu, czy biznesu wziąć. Jakie to na przykład kwestie?
W trakcie paneli podkreślano chociażby aspekty związane z, no, chociażby panel, który moderowałem, czyli wodorowy. Wybrzmiało w nim chociażby to, że brakuje nakładów cały czas na naukę, brakuje nakładów finansowych na projekty pilotażowe w zakresie paliw alternatywnych i chociażby tego wodoru, o którym dyskutowaliśmy na potrzeby przemysłu, ale wyszedł nam na tym panelu też pewien paradoks, z którego chyba sobie sam do końca też nie zdawałem sprawy, ponieważ przedstawiciele środowiska naukowego wskazali, że nawet jeżeli powstają nowe kierunki studiów, chociażby związane z wodorem, to one nie są wypełniane kandydatami na studia, czyli tak jakby można było odnieść wrażenie, że to młode pokolenie może nie do końca jak gdyby czuje potrzebę angażowania się w nowe projekty gospodarcze w kontekście wybierania kierunków studiów. I tu się trzeba też zastanowić, czy ten poziom komunikacji, współpracy pomiędzy Ministerstwem Nauki i Ministerstwem, powiedzmy, Klimatu, czy Ministerstwem Przemysłu, czy tutaj te interakcje są na tyle odpowiednie, to raz, a dwa, czy my dzisiaj dalej nie potrzebujemy jednak zwiększyć poziom świadomości społecznej w zakresie tego, że Żeby to pierwsze skojarzenie wodór nie było tym skojarzeniem takim negatywnym, żeby pewne rzeczy, które są nowinką technologiczną, żebyśmy się nie bali tych nowości technologicznych, to na pewno. Czego biznes dzisiaj oczekuje? Biznes oczekuje stabilności. Więc jakkolwiek by te decyzje nie były podejmowane, czy one są bliższe naszym przekonaniom, czy dalsze, te decyzje muszą być podejmowane, to po pierwsze. A po drugie, jeżeli te decyzje polityczne są już podjęte, to należy w sposób konsekwentny je realizować, bo nie ma gorszego rozwiązania jak zmienianie decyzji w trakcie procesów, bo wtedy tak naprawdę te procesy w nieskończoność będziemy zmieniać. I to też wybrzmiało w trakcie niektórych paneli, że takim obszarem dzisiaj jest energetyka jądrowa, która jest od kilkunastu lat przekładana. Więc to też jest taki temat, który wymagałby, powiedzmy, podjęcia decyzji i zrealizowania konkretnego zadania, które sobie wyznaczyliśmy. Natomiast to przekładanie w czasie od kilkunastu lat tego projektu prowadzi do wniosku, że ta dynamika nie do końca współgra z tym, co oczekujemy też jako społeczeństwo, bo z różnych badań naukowych wynika, że mamy w Polsce więcej aniżeli mniej zwolenników energetyki jądrowej.
Zakończyła się 9. konferencja, kiedy 10., kiedy następna edycja?
Dziesiąta konferencja, zapraszamy już w tym momencie w 2025 roku. Nie podamy jeszcze dokładnej daty, ale pewnie będzie to zbliżony miesiąc do tegorocznej edycji.